Dzień dobry, witam z Garden kuRaż. Mamy sobotę, mróz, a w Garden kuRaż dzieje się, oj dzieje się, więc zaczynamy. Garden kuRaż wszystko żyje i jeszcze dodatkowo, wiecie co? Założyłem sobie interneta. Tak, mam Wi-Fi tutaj na działce w Garden kuRaż. Marzyłem o tym kilka lat i przez taki mały przypadek założyłem sobie internet. No, o proszę, za plecami już oglądamy na YouTubie jednego z YouTuberów, chłopaka, który też bo, robi podobne rzeczy jak ja. Chwali się. No. I jak o, o chwaleniu mówimy, to, to chwalę się dalej. O, popatrzcie sobie, kupiłem sobie taką piękną drabinę. Podobno mam w domu. Ona jest o, cieniutka, bardzo można powie-, powiesić, postawić byle gdzie, a, ale działanie to ona ma normalnie superowe. O, do stu pięćdziesięciu kilogramów. Tak tutaj napisane było normalnie, a kosztowała śmieszne pieniądze. No, na to nie ja sobie kupiłem, żona mi kupiła, ale ja po prostu na tym, o, mogę sobie teraz wchodzić i robić. O, i ma tutaj te zaparcie on, na nogę, że jak coś się robi, to jest takie zabezpieczenie troszeczkę, żeby nie spaść. No naprawdę powiem wam, że ta drabina w domu mi się speł-, sprawdza i tutaj też. Jak coś chcę zrobić do góry, troszeczkę gdzieś tam pod sufitem, no to okazuje się, że muszę przynosić krzesło, a tak jest bardzo piękna, piękna ta drabinka, a też u kanarków tam coś zobaczyć, czy no gdziekolwiek coś zrobić do góry, to takie dwa stopnie są dubeltowe. No i z narzędzi kolejny, kolejny narzędź, taki, taki sobie, o, taki dziurkacz se kupiłem. Tak mówiąc szczerze, zawsze taki chciałem mieć, bo przecież tu w mojej narzędziowni jeszcze gdzieś jakieś miejsce mamy na nietypowe rzeczy. O, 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 i wisi kolejna, tak? Przejdźmy może do kanarków. Wchodzę. Wiecie, teraz ciekawy jestem, jak te mrozy tam u was wszystkich są. O, jeszcze jak ja nagrywam siebie, nagrywam zamiast moje ptaszki. Nie, no tak nie może być. O, to to ja rozumiem teraz. O, zacznijmy tutaj sobie, o, może zamknę, żeby nie wietrzyć, bo wiecie, Wiecie, wszystkie te warzywa, które mam, to przyniosłem sobie w tym pojemniku i tutaj nakryłem folią, żeby tak nie paprały, ale nalewałem przedtem wodę, patrzę, a tutaj woda zmarznięta. W poidłach nie. W poidłach, w poidełkach nie była zmarznięta. Wszędzie było ok, ale, ale tu na dole chyba tam przez tą szparkę dmuchało, no i przymarzła. No, o, ciekaw jestem, jak tutaj u tej samiczki. Ona się teraz na, na dniach będzie miała, miała, będzie lęgnąć. Tak, w tej klatce do góry, w jedynce są dwa jajeczka. Już jej nie zabieram, jak, bo widzę, że nie doniosła dzisiaj. Nie wiem, siądzie to siądzie. W tej klateczce nie ma jeszcze nic. U czerwonych jest sześć jajek. No. Jak miała cztery, podłożyłem, było pięć, dzisiaj patrzyłem, jest sześć, ale samiczki nie widzę. To może i już usiądzie. Ta żółta z tymi młodymi ma cztery jajeczka, tak? Cztery. E, może ja zobaczymy tak? Nie, to ta ma sześć. Kurde, mi się wszystko pokiełbasiło. To ta ma sześć jajeczek. O matko jedyno. I z tymi młodymi, młode nie wchodzą tam, ale też ona nie siada na nich. Mówią, że to dzikie kanarki dopiero jak wyniosą wszystkie jajka, to siadają, a te moje to widać, że to są też jakieś dziki. No, a tu ta czerwona to ma cztery. Chyba. Już wszystko pomyliłem teraz. O, tu tej zamknąłem, bo ten samiec, samica harceńska, co to te żółte, jak te jajka miała czyste, zabrałem je, a ona ciągle siedzi w tym gnieździe. Więc wziąłem, zamkłem jej, żeby nie miała tam dostępu, no to może się troszeczkę odzwyczai. Gołąbki tam do góry, oczywiście zajrzałem dzisiaj sobie tam. To są trzy jajka, ale te wszystkie jajka są czyste, czyste, a już trzy, trzy gołąbki tam siedziały. No, co gołąbeczki? Gruchać to wy możecie sobie, tak? No, temperatura jest tu, wam powiem, na jednym termometrze pięć stopni. Tutaj jest cztery stopnie. Jak tak zaglądam, kukam tak nieładnie chyba. No, chyba nieładnie, ale są cztery stopnie. No woda nie zamarzła, on się włącza cały czas, także w powietrzu utrzymuje się ta temperatura taka dość, dość elegancka, dość dobra. No skoro niosą i siedzą na jajkach, no to chyba, chyba jest dobra. Jedynie co przez tą szparę, tą oto tutaj sobie pod tymi drzwiami, no to tak ta woda przymarzła. Może ja ją cofnę z tej strony, o, i zobaczymy, co, tu, co tutaj się będzie działo.
No tak wszystkie mają. Dzisiaj nie sprzątam tutaj, bo byliśmy w mieście, bo byłem jeszcze kamerę kupić sobie do kurnika, bo jak te Wi-Fi działa niby, no to chciałbym sprawdzić, jak działa, ale w kurniku się mi troszeczkę zacina. Przejdźmy może do tego kurniczka. Także dzisiaj wszystkiego po troszeczku, bo nie ma co tutaj denerwować moich ptaszków. O, tutaj w tym gnieździe też przesiaduję cały czas gołąbka, buduję je, no ale niech nie mają lepiej. Ja wcale nie chcę, żeby miały. I teraz jajeczka jeszcze, żeby mi się rozmnażały, bo szesnaście mi tu wystarczy. O, widzicie, już się lampa zmierzchniała, ta od zmierzchu zaświeciła. Nie chcę się już ich mieć więcej. Ja tak mam problem, bo chciałbym je przenieść do innej woliery i nie wiem gdzie. No to jest właśnie problem. Ale dobra, wychodzimy, przejdziemy sobie ładnie do kurek. A tu internet śmiga normalnie, na YouTube'a se mogę puszczać, już nie muszę skremować z telefonu, tylko elegancko sobie, no nie no, choćby dla tego telewizora, te kamery zewnętrzne jak pozakładam, to na pewno będą działały, a ta wewnętrzna to jest tam taka niania, o, zaraz zresztą pokażę, idziemy. O, patrzcie, jak jest super na dworze. Ja cię, wszędzie śnieg. O, a te lampy moje tutaj, te solarne, te, te kule takie, no spod śniegu świecą. Nie wszystkie, ale świecą. Tu latarnie, co druga, dokładnie. To nic, wszyściutko będzie tak fajnie zrobione. Wszystko tak ładnie. Wezmę wszystko, powymieniam znowu na wiosnę. No, ja najpierw to chciałem, żeby ten niby router, czy ta antena, przekaźnik Wi-Fi, wzmacniacz, o tak to się nazywa, żeby tutaj był tak, gdzie ta woda jest. No tu mam gniazdko przecież y, fajne wszystko, no ale niestety kupiłem takie, co musi, ma takie zasilanie, że musi być podłączone, połączona z routerem. Ale tam jest to na rogu balkonu, no to przecież to jest tutaj do tego odcinka jest pięćdziesiąt metrów. I to działa. A zaczęło się od tego, że kupiłem taki router do domu, żeby wzmocnić sygnał, radio, sygnał, żeby żona radio mogła internetowe sobie w kuchni odbierać, bo tam nie było sygnału. I mówię, ach, jak go już skonfigurowałem, podłączyłem, to przyniosłem go tutaj sprawdzić. No i postawiłem go na tym rogu, tu, no i, i, i telewizor zadziałał, Wi-Fi działało. To mówię, to przecież jak kupię zewnętrzną taką, no to już na sto procent, to już na sto procent będzie to, to mi działało. No i telewizor działa, nie pomyliłem się. A co do, do czego? Do, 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 do tej kamery tutaj, no to my jeszcze, o patrzcie, jak jest fajnie, ciemno, kanarki, wy, kanarki, nie papuszki.
Jak wy wytrzymujecie tutaj to wszystko? No ale jak wytrzymujecie, no widocznie ta temperatura wam odpowiada, skoro nie chcecie iść do ciepłego. O, a tam kurka już na mnie kuka, o jak już widać ją na tym podglądzie, nie? O, szyby jakie zamarznięte. Dobra, idziemy do tych kur. Cześć kuraki! O, pięknie dzisiaj trochę skrobłem tutaj. Tak, ładnie trochę wyczyściłem. O, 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 i ta kamerka, widzicie? Zawiesiłem sobie ją tutaj. Ma tak długi przedłużacz, że mi tam starczyło, żeby podłączyć z tamtej strony jeszcze sobie. No fajnie by to było, jakby mi tak pokazywała właśnie, jak te kury sobie siedzą na grzędzie. Ona jest ruchoma, to mógłbym ją sobie tutaj oglądać. Wszystko, jak za trochę otworzę te drzwiczki, też by było widać, jak to jest z domu sobie mogę oglądać albo z pracy. No. Pierdoły opowiadam z pracy, nie wolno oglądać. No. Kurki, szczęść Boże, mazialach, wszystkie żyjecie, to mi się bardzo podoba. Bardzo mi się to podoba. O, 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 tak, tak, ty, ty z tą ładną grzywką, oczywiście, tak. No. Któraś tu taka jest właśnie osowiała, słaba, ale już teraz zginęła mi gdzieś. Rosną normalnie jak na drożdżach. Tak? Panna, panno Kudłata, pani rośnie? No to tak, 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 wam trochę też sprzątłem, bo normalnie wszystkie mi się przeniosły tutaj do tej części i tam nie chcą siedzieć, więc już troszeczkę tam też pozmieniałem. Znaczy się w tym pomieszczeniu pozmieniałem. O, lampę trochę przewiesiłem, tam już ten jeden, jedną tą sztuczną kwokę zabrałem i ustawiłem poidło, tak żeby miały więcej miejsca. Jak one tu już nie chcą siedzieć, no teraz dwanaście stopni tu miały w środku. No to mam nadzieję, tą lampę opuszczę im niżej, najwyżej jeszcze i, i pod tamtą niech sobie siedzą. Tak. No. Nie, kurki? O, papuszki mi tutaj, tu, tu, tu do góry mi pa, papuszki mi tu siedzą. Jedna i druga papuszka. Tak sobie siedzą ładnie i śpiewają. A co, wy się pokłóciłyście, że jedna jest z tej strony klatki, a z druga jest z tej? Co? Pokłóciłyście się? No trudno. Ja wam rozjemcą nie będę, ja się na papusich sporach nie znam. Nie, ja bardziej to tak z kurami mogę porozmawiać sobie. Kurki, a czemu tutaj jest tak ciemnawo też? O, troszkę jaśniej, a może tak. No. A wiecie, co ja teraz zrobiłem? Wziąłem, zostawiłem otwarte te, te drzwiczki tu. Tu wszystko tak porozwalane było. No, no, no nadal jest porozwalane, ale przedtem było troszeczkę bardziej, bo se te papugi wyleciały tu, ale tu tylko dwie sobie wchodzą i, i nocują.
Więc wróciła z powrotem. No, no ale gdybym tak miał tu otwarte czy coś, no to by mi gdzieś uciekły i znów by było tak, jak te świergotki kupiłem pierwszego dnia, kupiłem dwie, przyjechałem do domu, to znaczy przyjechałem, przywiozłem je, wpuściłem i zaraz mi jedna uciekła. Ale chwyciłem ją za dwa czy trzy dni. Słapiec taki zrobiłem specjalny i weszła. Także żyje do dzisiaj. Ale wy fajnie wyglądacie, wiecie, wiecie, ja bym, bym wam jeszcze mam, wam troszeczkę dam tego jedzonka dla pochwalenia się, jaki to wy to macie apetyt, dziewczyny, tak? O, o super, super, szybciutko, tak, jedźcie, no, o tak. Rzucę wam tutaj trochę płatków, tak, kopcie sobie w tych trocinach, macie tutaj superowo, bo nie ma się co oglądać. Idę do domu, bo jeszcze muszę zrobić troszeczkę porządku w piwnicy, tak obiecałem żonie, no to chyba, chyba będę musiał dotrzymać słowa. Przy sobocie to wiecie, jak to jest. Lepiej nie, nie ryzykować i nie denerwować kobiety. <laughs> To pa kurczaki. A, żebym nie był gołosłowny, to ja wam tutaj zaraz troszeczkę opuszczę niżej to, tą lampę, nie? O, tak, tak, będziecie się chciały troszeczkę, a nie, to jedno wyżej. O, tak, będziecie się chciały dogrzać, to się dogrzejecie. Ale póki co zamykam was. Do zobaczenia, pa, pa. A wam obuzy, to ja jeszcze rzucę troszeczkę, tak, ziarenek. O, i trochę takiego różnego jedzenia, co zostało, tak? Warzyw, o pokiszonych ogórkach, te wszystkie resztki, tak? To niech wam ku zdrowotności to wszystko będzie. No pasowałoby mi, jakbym ja to sobie mógł was tak filmować. Normalnie by mi to pasowało. No. Ale jak będzie się ciąć, no to kamerę przestawię gdzie indziej, to znaczy, że nie będzie tutaj. No tu telefon tu nie odbierał w każdym bądź razie. Taka jakaś klatka Faradaya tu jest. Blachy, to wszystkie folie, podwójne szyby, no i może dlatego sygnał nie dociera. A telewizor, widzicie, odbiera. Do usłyszenia i do zobaczenia w następnej odsłonie, bo w Garden kuRaż jak zawsze wszystko jest ok. Popatrzmy na kurki.